Międzynarodowy Wspólny Gołębnik Giewont.
Dobry, witamy wszystkich kolegów hodowców oraz koleżanki hodowczynie. W dniu dzisiejszym na wspólnym gołębniku Giewont gościmy tutaj kolegów, uczestników. Myślę, że ich nie trzeba przedstawiać, hodowcy są już znani. No i oczywiście chcieliśmy wręczyć tutaj nagrody. Pierwszą nagrodę, którą chciałem wręczyć, to jest tytuł wicemistrza wspólnego gołębnika Giewont, czyli drugie miejsce w klasyfikacji drużynowej. No i ten tytuł w tym roku to już po raz drugi chyba na Giewoncie kolega Mariusz Murański zdobył, także gratulujemy. Brawo.
Brawo, panie Mariuszu.
No i czapeczka, teraz będziesz miał dwie, nie?
Gratulacje.
A, dwie, dwie, dokładnie.
<laughs> Fajnie, no jak widzimy, może powiedz kilka słów o tych gołąbkach, bo my tu właśnie gadamy i sam mówisz, że praktycznie te same linie się znowu powtórzyły tego.
Pas, pasuje, pasuje jak ulał. Znaczy, no dokładnie, no. Wysłałem akurat jedną sam drużynkę, cztery gołębie. Z tych czterech gołąbków, no to jeden był z tej podstawowej pary z Holendrów. To ten gołąb.
Czyli to już co zawsze tu <laughs> przylatuje.
No, dokładnie, one już trzeci rok z rzędu, no i znów,
Czyli, no a właśnie w tym roku było pięćset piętnaście i też sobie poradziły.
no, znów jest pierwszy gołąb z tej, z tej, z tej, z tej yy, pary. A dwa pozostałe gołębie są znów z, z gołębi Hauben. Tutaj mam takie gołębie od Piotrka Sanetry. One się fajnie złożyły. Jedna samczyk, olimpijczyk jego zresztą był, <clears throat> nałożony na samicę Sherlockens, taki cztery dwa sześć pięć, to jest od Ogórka Daniela. Fajnie to stykło, no i widzę, że ten gołąbek sobie dawał radę, a drugi z tych Haubenów cztery dwa dziewięć siedem to jest właśnie z gołębi, z dwóch gołębi od Piotrka Sanetry. Też, też tam, no też te, to są właśnie te gołębie Hauben, myślę, że twarde gołębie, bo
No właśnie w zeszłym roku chyba Piotrkowi też tych Haubenów siadł, co dziesiąty był, nie?
znaczy nie wiem, czy akurat z tej pary to było, ale znaczy ja to mam od niego z takiego gołębia, z, z linii takiego gołębia Pancho od Van Opera.
Aha. Mhm.
Zresztą to będzie wszystko w rodowodzie, natomiast dwa gołębie są po prostu z tych samych gołębi, nie? Czyli, czyli coś, coś, coś tutaj, coś tu w tym jest.
Czyli powtórzyły, nie?
No i czwarty gołąbek, no to był z takiego gołąbka od Arka Bittnera z, z, z tego dwanaście piętnaście, z syna.
Mhm.
No to, to tutaj jeden, jeden siod, a na Krakusie i pięćset i sześćset też gołąb zrobił z tej samej pary.
Też z tej, tej pary z Arkowi, nie?
No, no to też, też, też super, super materiał, bo, bo się gołąb widać, że się, że się sprawdzi. No, także
No, to chyba nie trzeba wątpić, że masz materiał, bo tak jak mówimy, co roku coś tu zabierasz z Giewontu, także jeszcze raz gratulujemy.
no trzy lata, trzy lata się udaje, także, także, także dzięki śliczne.
No. A kolejną nagrodę to jest siódmy lotnik wspólnego gołębnika Giewont. Ta nagroda akurat wędruje do kolegi Krzysztofa, nie, bo coś Krzysztof chory, wstaje, dobrze, żyje, to fajnie.
O. Forma jest.
Także gratulujemy. No Krzysiu też, jak widzimy, co roku, co roku coś zdobywa. W tym roku też w ciężkim finale, ale cztery chyba twoje gołąbki powróciły, nie?
Cztery, cztery, cztery.
No i wszystkie cztery zrobiły nagrody, także jest fajnie, no.
Udaje się. Udaje się.
Widzimy, że też y, te gołębie, które się przebijały co roku, no Mariusz nam troszeczkę w tym roku zaszwankował, ale mówi, obiec, a, dwa za, no to,
Dwudziesty drugi as.
No ale to Mariusz.
to przepraszam.
Trzecia, trzecia drużyna na Słowacji.
A i na Słowacji trzecia, a no to.
Mariusz, Mariusz gra. Mariusz jest dobrym graczem.
Ale mówi, że za rok, za rok może się ten poprawi, żeby zabrał coś lepiej, także życzymy mu tego, no i wszystkim kolegom gratulujemy i zapraszamy w kolejnych.
Popraw. Chciałem jeszcze Podziękować Mariuszowi Chłopeckiemu za prezent, który mi posłał ostatnio. To jest córka Faraona?
Tak, tak.
Córka Faraona, Mariusz, dziękuję. I tak samo Dawidowi Pastorowi, który wygrał mistrzostwo tradycyjne w okręgu Bielsko-Biała. Też mi podarował fajny prezent, także bardzo Wam dziękuję.
No to my też dołączamy się do tych życzeń kolegi Krzyśka, no i życzymy wszystkim powodzenia. No i zapraszamy wszystkich chętnych do porównania sił z tymi tutaj graczami na wspólny gołębnik na kolejną edycję. Zapisy na dwa tysiące dwudziesty pierwszy już ruszyły, także zapraszamy. Pozdrawiamy wszystkich, dobry lot.
Dobry lot.
Międzynarodowy Wspólny Gołębnik Giewont. Atrakcyjna lokalizacja. Kilkuletnie doświadczenie. Profesjonalna obsługa. Wysoka skuteczność lotowa. Małe straty gołębi. Optymalna obsada. Cenne nagrody. Świetna zabawa.